Siemanko, witam Was ponownie na kanale Po prostu Geek, z tej strony Kuba. Dziś nie będzie unboxingu, za to będą LEGO Newsy. Tak jest, LEGO Newsy, całkiem dwa, specjalnie dla Was. Bardzo mi się te newsy spodobały, więc pomyślałem, a czego nie, nagramy dla Was. Co dzisiaj dla Was mam? Mianowicie jakiś czas temu dowiedzieliśmy się, że LEGO razem z Nintendo będą tworzyć zestawy, a mianowicie Super Mario dostaniemy. I to prawda, dostaniemy. Ostatnio dowiedzieliśmy się nawet, za ile dostaniemy ten zestaw, pierwszy zestaw i kiedy on się pokaże. A mianowicie pierwszy zestaw z LEGO, który możecie zobaczyć tutaj, pojawi się już 1 sierpnia, a jego cena w Polsce będzie wynosić 249 zł. W tym momencie możecie już składać preordery na ten zestaw. Jeśli kupicie preorder, dostaniecie dodatkowy zestaw, który też Wam się tu pojawi, a zestawów dostaniemy od groma. Jeśli chodzi o ten zestaw pierwszy, który możecie już teraz zakupić w preorderze, będzie miał 231 elementów i 7 interaktywnych sekcji, moi kochani. Tak jest, czyli będzie naprawdę dużo się działo. Co będzie wchodzić w wkład między innymi tego zestawu? Dostaniemy interaktywną minifigurkę, znaczy może nie minifigurkę, ale figurkę naszego głównego bohatera, czyli Super Mario. Będzie miał on kilka wyświetlaczy LCD na brzuchu, na oczach, na buzi. Fajnie? Uważam, że fajnie. Dostaniemy też jego przeciwnika, czyli Bowsera Juniora. Nie bójcie się, będą też inni przeciwnicy. Oraz dostaniemy Goombę, czyli takiego stworka z takimi zębami wystającymi od spodu. Też możecie zobaczyć go na zdjęciu. Oraz dostaniemy klocek z pytajnikiem. Bardzo fajnie. Z tego co wiemy, dodatkowe zestawy też się pojawią. Będzie ich ogólnie. Zestawów z Mario będzie około 12. O ile się nie mylę. Będzie ich naprawdę, naprawdę, naprawdę będzie ich sporo. Więc nie ma co się martwić. Ceny będą się zaczynać od 39,99. Także nie będzie tak źle. Będą to dodatkowe zestawy, z których będziemy mogli tworzyć całe, calutkie, caluteńkie sety, plansze do przejścia. Naprawdę fajna sprawa. <clears throat> Kiedy pojawi się reszta setów i jak one będą wyglądać, dowiemy się już wkrótce. Wiemy na pewno, że największy set za 99 euro będzie to zamek Bowsera, czyli takiego głównego przeciwnika Mario, który porwał księżniczkę za 99 euro i też wygląda całkiem, całkiem fajnie, całkiem spory ten zamek. Zobaczymy, jak to wszystko razem się ułoży, moi kochani.
Co dalej? Aha, i w tych zestawach co niektórych dostaniemy dodatkowe figurki Mario, także możemy uzbierać tych figurek Mario całkiem fajnie. Jeśli chodzi o następny news, moi mili, jest to zestaw z filmu Wonder Woman 1984. Tak jest. Premiera tego filmu miała być już w maju, ale jak wiecie, panuje teraz pandemia, koronawirus i film znowu został przeniesiony na sierpień. Ale to nic. Właśnie dowiedzieliśmy się, że i tak dostaniemy set o numerze 76157, czyli Wonder Woman versus Cheetah, czyli Gepard, tak jest. W zestawie dostaniemy 3 minifigurki, dostaniemy schron i wielki nadajnik, o ile się nie mylę, tak to wygląda. Set będzie całkiem spory, będzie miał całkiem, całkiem spore rozmiary, moi mili, bo będzie szeroki, 19 cm będzie wysoki, 20 cm będzie szeroki, czyli całkiem, całkiem, całkiem spory. Całkiem spory set. Co dodatkowo, moi mili, jak widzicie sami, pudełko jest całkiem inne niż wszystkie pudełka do tej pory. Mógłbym powiedzieć, że wygląda trochę jak pudełka z limitowanych serii, które mogliśmy dostać na Comic-Conach, czyli mamy bardzo, bardzo, bardzo ładną grafikę na froncie i bardzo ładnie to wygląda. Tak jak wspomniałem wcześniej, dostaniemy 3 minifigurki. Będzie to oczywiście Wonder Woman, czyli Diana. Dostaniemy też Cheetah, czyli panią Gepard. Będzie to doktor Barbara Minerva i też dostaniemy jakąś trzecią figurkę, która jeszcze nie jest opisana i nie do końca wiemy. Wygląda to jak jakiś pan w garniturze, w dodatku jeszcze w kratkę. Bardzo ładne mamy zdjęcia, bardzo ładne rendery, bardzo mi się podoba ten zestaw. Może być to ciekawa konstrukcja, zobaczymy, czy tych zestawów dostaniemy więcej. Jeśli chodzi o mnie, to uważam, że ktoś z LEGO chyba nie lubi Marvela, bo zestawy z DC są lepsze, ładne, ładniejsze, jakieś takie bardziej dopracowane. Nie wiem, jak to się dzieje, ale tak jest. Dobra, tak jak obiecałem, krótko, szybko i na temat. Mam nadzieję, że ta dawka newsów Wam się podobała. Spróbujemy zrobić następne. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, oczywiście komentujcie, czy Wam się podobają te zestawy, czy nie. Widzimy się za niedługo z jakimiś unboxami lub recenzjami lub coś w tym stylu. Dobra, bądźcie grzeczni i niech geek będzie z Wami. Yo!